niecałe trzy godzinki i będziemy już w drodze do Białego Stoku. Mam nadzieję, że szczęśliwie dojedziemy i szczęśliwie wrócimy. Nie no co tu dużo mówić, no, wiemy jaka jest nasza sytuacja, wiemy ile mamy punktów, wiemy z kim gramy, wiemy o co gramy, wiemy o co gra Gonia, tu coś dużo opowiadać od opowiadania nam punktów nie przybędzie. Trzeba jechać i grać i zagrać skutecznie strzelać bramki innej filozofii, nie ma. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje i tutaj mam nadzieję, że to co działo się na początku tygodnia nie będzie miało wpływu na to, co będzie się działo w sobotę, wracając jeszcze do meczu z Legią Krytycznie ten mecz jest oceniany przez media, przez kibiców i tutaj nie ma się co dziwić, ale uważam, że też mimo wszystko my jako trenerzy i zawodnicy dostrzegamy kilka niezłych momentów w naszym wykonaniu, tylko że tych momentów było zdecydowanie za mało, żeby myśleć o korzystnym wyniku w meczu z Legią. Nasza gra w Poznaniu i w Krakowie w meczu z Lechem i z Wisłą wyglądała nieco inaczej, te akcje ofensywne były częstsze i groźniejsze dla przeciwnika, ale wynikały z tego, że na skrzydłach mieliśmy Dudu i Bena, dwóch bardzo ofensywnie grających obrońców w Warszawie. Tego brakowało. Jesteśmy przygotowani na to, że w Białymstoku Dudu będzie grał, wróci na swoją pozycję. Liczymy na jego stare fragmenty gry, na rajdy, lewą stroną na asysty, to jest zawodnik, który ma najwięcej asyst. Na prawej strony Bena na pewno zabraknie, zagra na tej pozycji inny zawodnik, który nie ma takich predyspozycji. Naszą siłą były właśnie ataki skrzydłami i tych skrzydeł nam brakowało w Warszawie i tutaj Myślę, że co do tego jesteśmy zgodni, ale są inni zawodnicy. Nie ma tutaj robić co tragedii, nie ma panki, na pewno podstawowego naszego zawodnika, reżysera gry zawodnika, który obok Dudu miał najwięcej asesji i największy wpływ na grę ofensywną na środek drużyny, no ale trudno, musimy sobie radzić bez niego. Słowa są dla polityków, ich się rozlicza ze słów, a nie czynów. Nasz, trenerów zawodników się rozlicza z czynów. Jadąc na Legiem, mówiliśmy, żeby nie starali się grać po to, żeby zdobywać bramki. Wystawiliśmy czterech napastników w podstawowym składzie i nie przyniosło to spodziewanego efektu. Dzisiaj wszyscy mają zastrzeżenia i słusznie, że, że nie zdobyliśmy bramki, bo ta bramka na pewno pozwoliłaby nam być może wygrać myśl, ale na pewno nie przegrać. To dzisiaj mówienie, co będziemy robić za tydzień, za dwa. Uważam, że w sporcie takie deklaracje niczego dobrego nie przynoszą. Znam tylko jedną taką deklarację. W świętej pamięci Hubert Wagner powiedział, że jadą po złoto i złoto wygrali, ale to było bardzo, bardzo dawno temu, inne czasy i bardzo mi się ta deklaracja podobała, ale dzisiaj mówienie że ja powiedziałem, panie dyrektorze, dokładnie, że zostało 7 meczów, zespół, który wygra 5 spotkań, może być w pierwszej trójce. Ja nie powiedziałem, że to nasz zespół będzie, ale każdy zespół, któremu uda się wygrać 5 spotkań, może być w pierwszej trójce. Dzisiaj mówienie, czy my wygramy, czy przegramy, uważam, że z punktu widzenia mojego, czy drużyny, nie ma to żadnego sensu. To są tylko słowa. Słowami się meczów nie wygrywa. Właśnie z nie. Dyrektorze, wielu, trenerów, piłkarzy przegrało poprzez pychę przed meczem. Przed meczem jeszcze nikt nie wygrał, a wielu przegrało. I nie chcę, żebym ja, czy moi zawodnicy wypowiadali się w ten sposób. Szanujemy rywala, wiemy z kim gramy, wiemy o co gra Jagiellonia. Chcemy zagrać dobre spotkanie, nic więcej nie możemy obiecywać. No, zaczyna się do nas e, seria ważnych e, meczów. W krótkim terminie zagramy trzy mecze. Jesteśmy bardzo skoncentrowani na tym, żeby żeby w jak najszybciej zapewnić sobie utrzymanie i już być spokojniejsi o losy widzenia. My wszystkie sprawy tutaj w tym tygodniu wyjaśniliśmy sobie. Ten temat już jest zamknięty i koncentrujemy się głównie na, na, na tym ciężkim okresie, jaki nas czeka. Przygotowujemy się do tego, żeby, żeby jak najlepiej wypaść w tych meczach i zdobyć jak najwięcej punktów. Myśmy na, na łamoch drużyny u, ustalić jedną rzecz, zapominamy o tym wszystkim, koncentrujemy się tylko i wyłącznie na, na, na sprawach sportowych. E, dla nas, tak jak powiedziałem, jest to bardzo ważny tydzień, e, tutaj odnosząc się do słów e, o utrzymaniu. Wygrywając e, z Jagielonią e, już to może, może być temat zamknięty i wtedy możemy myśleć o, o graniu o najwyższe cele. Po prostu my musimy się naj, naj najpierw skupić na tym, ponieważ tabela wygląda jak wygląda, wszyscy widzimy. Wszystko się może zdarzyć i w górę i w dół. I po prostu na tym się koncentrujemy. Ja zapewniam tutaj z mojej strony i ze strony kolegów, że na pewno będziemy myślami tylko i wyłącznie na sprawach sportowych.